Cześć drodzy widzowie! Marudziłem, marudziłem tak chłopakom z Green Tigera, żeby wymyślili coś z kosiarek, co można by było łatwo przechowywać. I proszę, oto jest. Otrzymałem do testów kosiarkę, nie widziałem takiej, od razu się przyznaję, którą można stawiać w pionie. Jest tak zaprojektowana, żeby można było razem z płynami, z benzyną, ze wszystkim, z olejami, trzymać ją w pionie. Ułatwia to transport i przede wszystkim przechowywanie. A jak wiecie, na małych działkach to jest rzecz błogosławiona miejsce. Błogosławiona. Przetestujemy sobie, zobaczymy, ile rzeczywiście to zajmuje miejsca. Omówimy króciutko techniczne aspekty, ale bez zanudzania oczywiście, tylko praktyczne rzeczy, które się zawsze przydają. Rozpoczynamy ten oto film. Musimy ją troszkę skręcić, uzupełnić płyny, dodać olej, paliwko i jedziemy z tym koksem. Zapraszam do oglądania. Sprzęt do testów dostarczyła firma Green Tiger, kosiarki, sprzęt ogrodniczy. Link w opisie. Mieliście już okazję zobaczyć u mnie na kanale. Kilka sprzętów testowaliśmy, więc możecie do nich wrócić. Gdzieś tu linki się na pewno wyświetlą, jak i w opisie. Zapraszam do obejrzenia też poprzednich produkcji. A żeby nie było, żebyśmy nie mieli czego kosić, to człowiek w żółtych kaczuszkach pokażę Wam na tym oto pięknym przykładzie mojej działeczki czterysta trzydzieści osiem metrów kwadratowych, działka rod. Już wczoraj troszkę skoszona. Na dzisiaj zostawiłem sobie ten oto piękny kawałek, żeby sprawdzić, co ta maszyna potrafi. Więc zabieramy się do roboty. Aha! Majster pokaże Wam dwa lifehacki. <laughs> Jak nie grabić liści, to się Wam przyda na jesieni.
I co zrobić ze skoszoną trawą, żeby zrobić ładny kompościk, a żeby nikomu nie wadziło. Sprzęt jest o tyle fajny, moi drodzy, że jak widzicie, można go naprawdę postawić w pionie. Tutaj do ułat-, dla ułatwienia jest rączka i tak można to o, przy nodze sobie spokojnie nieść. Oczywiście po złożeniu rączki. Konstrukcja silnika jest tak zaprojektowana, że olej i paliwo są bezpieczne, nie spływają tam, gdzie nie trzeba i nie powodują na przykład zalania wszystkiego w środku, dymienia potem, nieodpalania. A to jest największy problem. Więc to zostało tak zaprojektowane, żebyście mogli to sobie śmiało postawić w ten sposób. Magia kina i magia YouTube'a spowodowała to, że z człowieka kaczki zmieniłem się w rasowego działkowca, bo przecież nie będę w, w kaczuszkach robił. Nie przejmujcie się swoim wyglądem na działkach, to jest wasze. Róbcie sobie, jak wam się żywnie podoba. Taka moja rada od rasowego działkowca. O. I po takim ustawieniu wystarczy postawić. Hops, cyk. Mamy dwie śruby motylkowe. Stawiamy. Tutaj jest regulacja w trzech płaszczyznach. Ja sobie dam najwyżej, no bo ja jestem wysoki, więc będzie mi łatwiej. I nie pozostaje nic innego nam jak wsadzić śrubeczkę od tej strony. Od, od tej, od tej, od tej, od tej. Cyk. I motylkiem zakręcić. I proszę Państwa, cała filozofia. I tak trzeba zrobić z dwóch stron. No i prawie gotowe. Prawie, bo trzeba przygotować. W zestawie mamy oczywiście kosz, zestaw narzędzi do odkręcania świecy i kluczyk, a także tackę na napoje i końcówkę, dostawkę do wyrzutu bocznego, jeśli nie chcemy używać kosza, bo przecież możemy nie używać kosza jak chcemy. Teraz majster zamontuje to. Tutaj mamy odpowiednie śrubeczki, trzeba je poluzować. Mamy kluczyk dziesiąteczka, jakby komuś to nie wychodziło za bardzo, ale to nie jest żadnym absolutnie problemem. Uważając oczywiście tutaj na linki, trzeba nałożyć i przykręcić. Dosłownie robota na dwie minuty. Zabieram się i zaraz wracamy.
Majster skręcił. Możecie tu oczywiście swój ulubiony trunek bezalkoholowy wsadzić na czas pracy. Nie ma najmniejszego problemu. I teraz tak, przed pierwszym użyciem porozmawiajmy o technikaliach. Technikalia są takie. Silnik sto pięćdziesiąt centymetrów, a dokładnie sto czterdzieści dziewięć centymetrów sześciennych pojemności. E, moc dwa i pół kilowata, szerokość koszenia czterdzieści sześć centymetrów, waga trzydzieści dwa kilo. Jest ona masywna, to już dobrze o niej <laughs> świadczy ze względu na to, że konstrukcyjnie naprawdę wygląda całkiem, całkiem dobrze. Paliwo P B dziewięćdziesiąt pięć, benzyna bezołowiowa dziewięćdziesiąt pięć, nie dodajemy żadnych olejów do paliwa, to nie jest mieszanka, to jest silnik czterosuwowy O H V. Konstrukcyjnie, tradycyjnie jest tak jak w większości kosiarek, czyli mamy świecę zapłonową, pompkę do paliwa. Po napompowaniu trzy razy dopiero ją odpalamy, żeby zaciągnęło paliwo ze zbiornika. Oczywiście sprzęt nie chodzi bez oleju, zaraz wlejemy olej o oznaczeniu dziesięć W trzydzieści, specjalny do kosiarek, więc zaraz to nalejemy. A jak wymienić olej w kosiarce? Zapraszam do moich innych filmów. Jest film o glebogryzarce, tam się wymienia tak samo. To jest pierwszy sposób. Jest film o różowej kosiarce Green Tiger, tam też jest sposób z pompką troszkę lepszy pokazany, więc zapraszam. Linki oczywiście gdzieś się tutaj wyświetlą i w opisie. Kosiarka ma możliwość wyrzutu bocznego, nie trzeba zakładać kosza, który jest tam. Otwiera się tą klapkę, tutaj jest dziura z wylotem i montuje się na niej ten oto plastikowy element, który wyrzuca w bok urobek. Płynna regulacja wysokości koszenia. Tą wajchę odciąga się do siebie i są pozycje do ustawiania. Od przodu mamy grzebień, który rozczesuje nam trawę przed koszeniem, ułatwia to koszenie troszkę dłuższej trawy. U góry cięgno do odpalania. Bardzo mięciutko chodzi. Przed odpaleniem zaciąga się je do siebie. Potem ciągnie się za linkę startera. Ją tu musimy przeciągnąć. O, tutaj jest na nią miejsce docelowe. Tu się to zaplątuje. Hops. I mamy tutaj już miejsce, że stąd nie musimy się tam schylać, tylko śmiało można stąd pociągać i wtedy bez problemu to nam się uda odpalenie sprzętu. Ale nie teraz, jeszcze nie teraz, bo musimy wlać olej i paliwo. Sprzęt ma oczywiście napęd, czyli jedzie nam do przodu sam o prędkości trzech kilometrów na godzinę. Dołączamy go tutaj podczas koszenia, puszczamy, nie jedzie Naciskamy, jedzie. W filmie o różowej kosiarce, też Green Tiger, zarzuciliście mi, że skręcam na napędzie. Racja, parę razy mi się na tym filmie tak zdarzyło, nie robię tego, to był przypadek i zalecam Wam nie robienie tego, czyli w momencie, kiedy jedziecie na włączonym napędzie, jedziecie prosto, nie manewrujecie nią. Jeżeli chcecie manewrować, puszczacie manewr i dopiero z powrotem napęd, bo się psuje niestety i to we wszystkich możliwych kosiarkach się psuje, sami go psujecie po prostu. Sprzęt jedzie na olej, około pół litra oleju do kosiarek. Pierwsze pięć godzin chodzi na oleju i po tych pięciu godzinach trzeba go wymienić. I potem już według interwałów, według instrukcji. Nie powiem Wam ile, bo w różnych kosiarkach jest różnie to napisane. Ja w tamtej mam chyba, żeby zmienić raz w sezonie. To już naprawdę musicie sobie spojrzeć, jak dany model i dany producent podchodzi do tematu. Niemniej w tym przypadku po pięciu godzinach trzeba wymienić olej po pierwszym użyciu. Żeby życie było łatwiejsze, majster ma lejeczek swój słynny. Odkręcamy tutaj. Fabrycznie nie ma oleju. Będą jakieś popłuczyny ewentualnie po sprawdzaniu testu. Mamy bagnecik. Jak sprawdzamy poziom? No, poziom powinien być tutaj do tej zakreskowanego miejsca i sprawdzamy tak, że wsadzamy bez wkręcania, tylko tak lewo, prawo poruszać. Wyciągamy, sprawdzamy, nie ma, no to lejemy. Majster wsadza tutaj, o, lejeczek. Można olejnicą i dawaj. Musicie tylko pamiętać, żeby kupować olej do kosiarek, a nie do kos spalinowych, bo to się można łatwo pomylić niestety. No i teraz możecie czekać ever forever, aż to Wam wcieknie. Wlewamy około pół litra i potem sprawdzamy. Albo ją tam delikatnie troszkę o, przychylić i wtedy, wtedy on sobie o, wpłynie. Hop. I wlewa się. Dobra, wpływaj. Trochę polałem, ale to papierem się wytrze i będzie dobrze. Hops. Sprawdzamy. O, panie, luksusowo. Już widzę jest. Tak, jest ok. Zakręcamy. I olej mamy załatwiony. Jeszcze tu muszę wytrzeć papierem. Po co nam ma śmierdzieć wypalany olej, prawda? Nie ma to najmniejszego sensu. O, tu kapeczka. Hops, hops, hops. I jest ładnie. Teraz paliwko. Zbiornik około litra. Może ciutkę więcej. Odkręcamy. Jest tak zaprojektowany, że po postawieniu pionowo nie powinno się to wylewać. Więc wlewamy paliwko. O! Oj, mój kanisterek. To już miewał lepsze czasy. No trudno. Musicie mi wybaczyć.
O, dobra, wlazło. Zakręcamy. P B dziewięćdziesiąt pięć. Zawsze zwracam w moich filmach uwagę na to, żeby trzymać to w normalnych kanistrach, a nie w plastikowych butelkach. To jest dramat z tymi butelkami, no ale to już moja prywatna opinia. Mówiłem to o tym w niektórych filmach. Chemikiem nie jestem, ale rozpuszczalnik w zwykłym plastiku to chyba nie jest za fajna rzecz, no ale dobra. Co kto lubi i każdy bierze odpowiedzialność za siebie. Mamy przygotowany sprzęt do pierwszego koszenia. Mamy, zam-, zamontujemy kosz. E, odpalimy, pokosimy sobie, zobaczymy, jak ona kosi, no bo czym jest fajna kosiarka, którą można postawić w pionie, jeżeli nie za fajnie kosi. <laughs> Dlatego musimy to sprawdzić. E, I potem na końcu, po koszeniu, zobaczymy, jak ona rzeczywiście dużo mniej miejsca zajmuje. O, proszę Państwa, od słów do czynów zaczynamy zabawę. Pompujemy. Raz, dwa, trzy teoretycznie, ale powiedzmy, że tutaj pierwszy raz było paliwo nalane, to troszkę więcej. Ciągniemy tutaj i trzymając odpalamy. Już się rwie do roboty, a zapomniałem założyć kosza. <laughs> Zakładam kosz i lecimy z koszeniem. Otwieram klapkę, wieszam kosz, zamykam i proszę Państwa, lecimy. Dołączę napęd. Zobaczymy też, jak napęd chodzi.
Wiecie co, mimo że trawa jest e, bardzo mokra, bo niestety poranki są bardzo zimne i mokre teraz, kiedy nagrywam, to bardzo ładnie idzie. Zbiera i idzie w ogóle, nawet się nie zająknie. Mniejsze kosiarki, szczególnie elektryczne, zawsze miały z tym problem, a ta nawet się nie zająknie, więc e, na pierwszy rzut oka bardzo fajnie to idzie. Chcecie lifehacka na grabienie liści? Nie musicie grabić liści. Wystarczy, że przejedziecie kosiarką i kosiarka zbiera elegancko wszystko do kosza. Wiem, że może tam ktoś powie, że to niszczy yy, nóż. Eee, chyba nie. Nie wiem, taki lifehack mi przyszedł do głowy, bo nie chciało mi się tu grabić liści z tych moich drzewek, a kosiarka <laughs> bardzo ładnie wszystko do kosza mieli i pakuje, więc udało się znaleźć jeszcze jedno ciekawe zastosowanie dla kosiarki. Nie wiem, czy słuszne, ale używam. Jungle Girl, Jungle Girl, coś tam dalej, nie pamiętam. Boże, dlaczego te wszystkie durne piosenki muszą tak w głowę wchodzić? Proszę Państwa, a majster to jest genialny. Zastanawiałem się, dlaczego tu mi nie zbiera trawy. A tu zbierał. Tutaj, żeby był wyrzut boczny, tutaj, to tutaj w środku musi być wkładka. Ja tej wkładki nie wyjąłem, więc się dziwiłem, dlaczego nie idzie do kosza. A teraz do kosza idzie po prostu aż wściekłe. Leci jak głupie. Słuchajcie, kosimy dalej. No co tutaj dużo mówić? Trzeba skosić. I robota musi się skończyć, tak? I będziemy dalej omawiać.
Teraz zobaczcie mój patent na liście. Tam leży pełno liści. Liści na tym pasie nie ma. <laughs> Januszowy lifehack numer tysiąc. Majster wam teraz pokaże autorski lifehack na to, co zrobić z, e, ze skoszoną trawą. Na takich działkach jak ta jest duży problem. Znacie historię z filmu, kto oglądał Awantura z sąsiadem. Specjalnie akcentuję sąsiad, nie sąsiad, e, że jak był tutaj kupka kompostu, to przeszkadzało, bo zapach, bo tamto, tamto. No nieważne, cała historia tam jest opisana. Więc przez przypadek wpadł taki lifehack. Worki budowlane, to są nawet nie worki budowlane, tylko na pszenicę i ziemniaki. Cztery sztuki. I słuchajcie, one już mi służą czwarte czy piąte koszenie, dlatego że wsypuję tutaj trawę, wstawiam te worki, to jest z wczorajszego koszenia, są pełne, jak widzicie. Stawiam na tydzień i zostaje taka mała, nie wiem, czy to będzie widać tutaj, powinno być, taka mała kubka już kompostu zajmująca tyle. I teraz dosypiemy tej świeżej trawy, to się tutaj zakisi, skompostuje i generalnie robi mi się tutaj bez zapachu, bez żadnego problemu, <laughs> robi się kompost w tych workach i na wiosnę będzie można to wykorzystać, czy nawet teraz. <laughs> Patent przez przypadek wyszedł taki. Dobra, opróżniam kosz, bo już się zapełnił. O, hops. Spróbujemy to jakoś. Dwie osoby, wiadomo, łatwiej do tego worka by było, ale nie z takimi rzeczami człowiek sobie w życiu radził, prawda? O, hops. Hops, hops, hops. I, i dawaj. O, hop. O, i leci do wora. To jest taki lifehack przez przypadek wyszedł. Na takich działkach jest to problem, bo to nie ma gdzie wywozić, gdzie rozsypywać. Kompostu tu, o, mówię, awantury od razu są. Więc to jest bez sensu. Raz, dwa, trzy.
Wiązać, ubić jeszcze troszkę. O, jeszcze tu wejdą ze dwa takie kosze urobku. Idziemy kosić dalej. Taki lifehaczek. Idzie rewelacyjnie, bo jest e, solidna, taka, ciężko mi powiedzieć, taka, taka zwarta, taka zbita. <laughs> Nie, wiem, że to może głupio brzmi, ale w niej ładnie chodzi, w niej wszystko ładnie idzie. Tnie tą trawę jak wściekła, mimo że trawa jest mokra i tnie, tnę naprawdę bardzo nisko, bo tnę na osiem regulacji, tnę na przedostatnim, na, w dół, więc dość nisko. No dobra, kosimy dalej, skosimy resztę i sprawdzimy, jak ona na przykład w takim domku narzędziowym się zmieści, choć niestety w przypadku działek rod zostawiać tego nie można, no bo wiecie jak to jest. E, ale, ale dużo łatwiej się ją transportuje w samochodzie dzięki temu, że jest złożona i ma tą rączkę i można ją postawić w ten sposób w większym samochodzie pionowo, przez co zajmuje dużo, dużo mniej miejsca. A żeby ją złożyć do stanu postawienia w pionie, wystarczy wykręcić te dwa motylki. Oczywiście zdjąć kosz wcześniej. Majster by nie zdjął oczywiście. O, hops. Wykręcić. Wyciągnąć w tą stronę. Hops. I hops. I proszę bardzo, kosiareczka stoi w stanie pionowym do transportu. Idziemy. Tutaj jest taki pojemniczek, żeby motylki nie zginęły. Można sobie otworzyć i wrzucić tutaj te śrubeczki. Albo tak jak ja to robię, ja to wrzucam po prostu o, do kosza i kosz potem chowam. Tak samo. Docencie poświęcenie majstra, który specjalnie przywiózł dwie kosiarki, żeby wam pokazać, ile która zajmuje miejsca. Więc tutaj mamy tego mojego malucha, y, różową kosiarkę, którego za skarby świata, nawet mimo tego, że zajmuje dużo miejsca, nie oddam, bo jest to super wdzięczna kosiarka. I powiedziałem ekipie Green Tigera, że im nie oddam. <laughs> I ten maluch sto dwudziestotrzycentymetrowy i ważący dwadzieścia tam kilo ledwo, zajmuje aż tyle miejsca. A teraz zamienimy go z tamtą kosiarką i zobaczycie, ile miejsca tamta zajmuje. Tak jak ona stoi w pionie, to tu rzeczywiście wygląda na to, że tu się nic nie dzieje. Nic tutaj nie wycieka. Ze zbiornika na paliwo też widzę, nic się tutaj złap, nic się tutaj nie dzieje. Więc to się, kurczę, wszystko tutaj z oleju też się nic nie dzieje. Więc wygląda na to, że ten patent jest chyba okej, mi się wydaje.
Porównajcie, ile mniej miejsca zajmuje tutaj. Mam pełną przestrzeń. O, o, obie by tu wlazły tak na upartego. No szkoda. Szkoda, że nie mogę tak zostawić. Ale uwierzcie mi, że jakbym miał swój dom, jakiś alarm i tak dalej, to bym to spokojnie tak zostawiał. Bo to kurczę, aż szkoda. Ile to miejsca naprawdę zajmuje mniej. To aż jest niemożliwe. To jest jakiś absurd. No przepraszam za bałagan, ale niestety to <laughs> się posypało z tej kosiarki poprzedniej. Ale naprawdę, ile to miejsca mniej zajmuje. Bez kitu. No, a w takim układzie by się dwie mieściły. <laughs> Niesamowite. Może po zimie, jak już monitoring uruchomią. Ma być na dniach w sumie. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie, zabieram was. Jedziecie do domu. Moi drodzy, nasz zielony tygrys spełnił swoje zadanie. Rzeczywiście bardzo przyjemnie się ten sprzęt prowadzi. Jak sami widzieliście, jest to dość nietypowa kosiarka, dlatego że spełnia wszystkie swoje zadania kosiarkowe, a łatwo ją można przechować. Do kogo ona jest skierowana? Do takich działkowców jak ja, gdzie mają małe działki, mało miejsca do trzymania sprzętu ogrodniczego. No i niestety, jak wiemy, na działkach rod bywają kradzieże. W związku z tym po prostu taki sprzęt po każdym użyciu trzeba zabierać do domu najlepiej. Ja tak robię. Łatwiej jest ten sprzęt złożyć i wsadzić do samochodu, niż całą kosiarkę rozbierać na strzępy. Jest to zdecydowanie łatwiejsze. Jest to również skierowane do bardzo modnych mm, ostatnio w naszym kraju e, domów z małymi ogrodami, gdzie tam też jest problem z trzymaniem sprzętu, więc taka pionowo stawiana kosiarka zdecydowanie lepiej się tam sprawdzi. To jest też skierowane do też modnych w naszym kraju domków trzydzieści pięć od niedawna i siedemdziesiąt metrów, gdzie też tego miejsca jest zawsze za mało. Małe działki, mało miejsca, małe pomieszczenia, więc taka alternatywa jest zdecydowanie bardzo, bardzo dobra. Zresztą widzieliście, jak to wygląda w moim małym domku narzędziowym. Oczywiście tylko dla przykładu, bo ja tam trzymać niestety poza łopatą i leżakiem to za bardzo nic nie mogę, bo boję się po prostu. Te, tą i inne kosiarki znajdziecie na stronie producenta Green Tiger, link w opisie. Pamiętajcie, że po tym pierwszym użyciu, żeby dbać o wymianę oleju. Po czterech pięciu godzinach pierwszej pracy trzeba wymienić ten olej, a potem już zgodnie z interwałem. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji. Dzięki, cześć! Chodź stara. Jedziemy do domu. Junia, ładna.